Tu, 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 tu. Intro.
Witajcie! Zapraszam Was na pierwszy odcinek w historii Parking Absurdów. Dostarczyliśmy sobie i wydaje mi się, że Wam tym odcinkiem sporo wrażeń, a więcej o tym, co dzisiaj robiliśmy, opowiedzą moi znajomi.
Mieliśmy przyjemność pracować przy Audi R S trzy T C R L M S, w którym wyciągaliśmy silnik, bo niestety padł motor.
Świetnie się bawiliśmy przy tym, co, co robiliśmy. Jesteśmy bardzo zadowoleni z gościny. Mam nadzieję, że też się świetnie bawi-, bawicie.
Na kanapie
O kurwa.
Razem z nami.
i oglądając ten odcinek.
Dokładnie. Dzisiaj jak wintownik połamaliśmy, to niestety mamy je, jeden, jeden minus.
To jest nasz achievement! Raczej...
Coś jeszcze ciekawego, Kasper?
Yy, dzisiaj dzięki Rafałowi mieliśmy przyjemność przetestować symulatory.
Witamy tutaj w prawie pełnym składzie, na porządnej robocie.
Dzisiaj jesteśmy w bazie dowodzenia four Race. Jest z nami założyciel Rafał.
Tak jest, dzień dobry, witam serdecznie.
Niech wam opowie coś teraz o sobie, bo ja to tak odchodzę sobie na bok. Teraz to jest nasza główna gwiazda.
Dokładnie, słuchajcie, bardzo mi miło, jaka ja gwiazda. Słuchajcie, jesteśmy w mojej siedzibie four Race'a, tak jak już wspominali chłopaki. Działamy w budowie symulatorów profesjonalnych, to później zobaczycie, o co w tym wszystkim kaman. Wymieniamy dzisiaj silnik w naszym Audi R S trzy T C R L M S-ie, więc też kupę roboty mamy. No i co, pokrótce, ja jestem parokrotnym mistrzem Polski w wyścigach samochodowych i na go-kartach też. Po jakichś paru latach stwierdziłem, że muszę dorzucić coś jeszcze od siebie i zacząłem produkować symulatory, które przez okres, kiedy ja nie jeździłem, pomagały mi w doskonaleniu techniki jazdy, w zapamiętywaniu torów, hamowaniu, czyli taka cała motoryka, która jest bardzo, bardzo istotna, jeśli chodzi o profesjonalne jeżdżenie. No i co? Później okazało się, że to jest super produkt i zaczęło się to sprzedawać, a jak już w tym roku wróciłem do wyścigów samochodowych i wyjeździliśmy mistrza Polski i wicemistrza w długi, w samochodowych mistrzostwach Polski, no to klienci zaczęli walić drzwiami i oknami, jest kupę roboty, więc staramy się robić to, co lubimy najbardziej. I co? No i zobaczycie, co będziemy robili dalej. Siema!
Wyciągamy motor za trójki wyścigowej. Ja to jestem głównym dowodzącym, bo póki co mam najbrudniejsze ręce. Mamy możliwość współpracy z Rafałem. Oferujemy mu niewielką pomoc, bo dla nas to jest całkiem no, niemałe wydarzenie, że możemy pracować przy takim samochodzie, bo jest to tak naprawdę wyścigówka. Szarpiemy motor z niej i dalej zobaczymy. W porównaniu do zwykłego samochodu to jest zupełnie wszystko inne. Z jednej strony konstrukcja jest dużo prostsza, ale też nie do końca.
Cześć, jestem Mikołaj. W four race zajmuję się głównie biurówką, jak i składaniem symulatorów, komputera i upewniam się po prostu, że cała ta, całe to ustawienie jest po prostu zgrane kompletnie ze sobą, nic się nie zepsuje w najbliższej przyszłości, przynajmniej te pięć lat na, na plus. I czasami zajmuję się też tą brudną robotą, czytajmy też częściowo mechaniką na przykład naszej wyścigówki.
Wyskakujemy z motorem za chwilę.
Tak jest. Dobra, co? Podjeżdżamy żuławiem?
Na nas są twarde mecenasy. Yy, niespodzianka dla wuja. Prezent urodzinowy. W pudełku zjarałem pakiet do jedynki. Także to my już gotowi, przynajmniej ja na zimę. Nowe opony, znaczy no, nowe używane, kurwa. Zimóweczki założyłem na Bawarę. A i ogólnie B M K, B M K wygląda teraz jak gówno, bo zdjąłem nakładki z felki z kurwa padaka, jak ja pierdolę.
Mamy kartkę. A, ja mam otworzyć samochód.
No, tylko pierdolnika w bagażniku nie nagrywaj. Nie, to nie nagrywaj syfu, spierdolnik, do góry podnieś.
A jak to się otwiera? Nie umiem tego otworzyć!
No. Mhm, nie nagrywaj, tymczasem moja żona. To Miałem takie nakładki. To nity mi rozjebały nakładkę. Widzicie to, kurwa? Raz, że mi lakier na feldze wyjebało, to z drugiej strony. No ogólnie no wszystkie poobdzierane felgi są, ale paskudnie wygląda ten samochód teraz, jest mi przykro. Straciła swój urok niestety.
Wuja, wszystkiego dobrego, dużo pieniążków, kasy i jarania gumy.
No, wujo, wszystkiego najlepszego od grubego i od chudego. <laughs> No, żebyś duży rósł nam.
Wszystkiego najlepszego, dużo zdrówka, szczęścia i czego sobie wymarzysz, wierzę w ciebie, pamiętaj.
Chcieliśmy razem życzyć Mateuszowi wszystkiego najlepszego.
Zdrówka, szczęścia, pomyślności, rozwoju, rozsądnego myślenia <laughs> przede wszystkim.
Mniej lub więcej głupawych pomysłów. To zależy, co, co, co woli wybrać.
Żeby nie kupował każdego, każdego samochodu, który nie jeździ.
Każdego padła, Gruzy są zajebiste.
Padła. Padła, właśnie.
No i żeby mu się ta jedynka, ta jego padlina nie psuła, bo jak już się wpierdolił w to, to niech z tym żyje. <laughs>
Dokładnie.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam! Kurwa, sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam! Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam! Niech żyje nam! A kto? Wuja!
Ja śpiewałem z wami sto lat, bo nie wiedziałem, co się dzieje, nie?
Dobra, dmuchaj, bo zaraz poleci na torta.
Życzenie pomyśl.
To ja się boję.
Miejmy, na, miejmy nadzieję, że ci przypasuje.
Widać, że kobieta pakowała, cholera no.
Ja pomagałem.
On pomaga.
Ciekawe, czy mu przypasuje.
Hafty, hafty. Bez kitu, wy zaczynacie śpiewać sto lat, ja śpiewam z wami, mówię, o kimś zapomniałem, nie?
Nie patrz, otwórz, nie patrz. I teraz, czekaj, otwórz.
Poczekaj. Nie, od...
Nie wiem.
Otwórz oczy.
Otwórz.
No nie pierdolcie! Cholera! Teraz to by wyjeździł, kurwa!
A to nie ten samochód.
Kurwa, tak jak chciałem, taka ten, żeby to była taka w rączki, wiesz, że się nie pocą i w ogóle.
Proszę bardzo. To od nas wszystkich.
Jeju, jeszcze kurwa książeczka.
Książeczka.
Co wy Chodźcie wszyscy, no. Wszyscy. I dziękuję wam bardzo wszystkim.
Co za mur do torta?
Zaraz idziemy w mel.
Zaraz idziemy.
A nóż masz? Zabrałeś już z domu nóż?
Kurwa, nie wiedziałem, że ktoś dzisiaj ma urodziny. Kurwa, ja was kocham.
To co, podoba się?
Chyba tak.
Czekaj, chodź tu, chodź tu.
Teraz buzi, buzi. Dobry.
Dobra.
Gryź.
Gryzę.
Gryzaj.
Teraz ja?
Tak. Gdzie chcesz? Chcesz może z drugiej strony.
Dobrze,
No, zajebisty ten tort jest.
Ej, kurwa, czysty jestem?
Daj się chusteczka.
W sumie to każdy z nas zna ten moment, kiedy uświadamia sobie, po co to wszystko. I że motoryzacja to nie tylko brudne ręce i nieprzespane noce spędzone ze znajomymi w garażu. Tylko to jest jednak coś więcej. Można to trochę porównać do przyjaźni, bo też trzeba poświęcić na to dużo czasu i, i daje to do zrozumienia, że jak poświęcisz jednak ten czas, jak przesiedzisz te wszystkie noce w garażu, nie zawsze wychodzi, czasem wychodzi gorzej niż sobie wyobrażasz, ale, ale dalej to są wspomnienia, o których nie zapomnimy do końca życia, bo, bo bawimy się, póki jesteśmy młodzi, tak? I robimy to po coś. Bawcie się życiem, póki jesteście młodzi. Nara.